Cześć. Ile razy słyszałeś, słyszałaś? Ja to nie mam talentu do języków, ja nie mam głowy do tego. Tej to wchodzi jakoś tak wszystko łatwo. Bullshit, mit, totalna bzdura, w którą uwierzyłeś, uwierzyłaś i powtarzasz jak mantrę. Bo prawda jest taka, że to nie chodzi o listę słów, które znasz. To nie chodzi o struktury gramatyczne, które znasz. To chodzi o to, co siedzi tu w Twojej głowie. Chodzi o to, co masz wdrukowane, stare przekonania, obawy, lęk przed krytyką. No bo, Boże, a co będzie, jeżeli oni się ze mnie będą śmiać? A co będzie, jeśli ja się pomylę? A co będzie, jak mnie skrytykuje? Znasz to? Pewnie, że znasz. No i tu wchodzę ja, Twój coach i Twój mentor. Bo praca ze mną to nie jest kuwanie regułek i proszę zapamiętaj to. Praca ze mną to jest praca nad tym, co siedzi tu w Twojej głowie. Rozbrajamy te przekonania, zmieniamy Twoje myślenie i wtedy dzięki temu uzyskujesz pewność siebie i swobodę w mówieniu. No bo wyobraź sobie, osoba, która dziś stresuje się przed egzaminem maturalnym z angielskiego, może swobodnie i pewnie siebie negocjować po angielsku w biznesie. Tak, to jest możliwe. I to nie jest talent, to jest proces i dobrze dobrana strategia. Jeśli chcesz wiedzieć więcej o, o tym, jak rozbroić ten mit i przestać w niego wierzyć, ten mit brak talentu, to zapraszam Cię do wysłuchania mojego podcastu, w którym rozbrajam ten mit na czynniki pierwsze. A jeśli już teraz czujesz, że jest to czas na Twoją własną transformację, to zapraszam Cię na wstępną sesję, bezpłatną sesję, po to, żeby sprawdzić, z czym do mnie przychodzisz, po to, żeby sprawdzić, jak mogę Ci pomóc i czy rezonujemy ze sobą. Link do, do podcastu i do sesji znajdziesz w komentarzu.